Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Snaider, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj jest ze mną WaTaFeK.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, zapraszam na mój kanał. Link w opisie.
Tak, będziecie mieli linka w opisie. I witam was w kolejnym odcinku tutaj na Castlemoda. I gramy w drużynie chyba atakującej.
No.
I szybko... Bania, nie łuk, dobra. I szybko lecimy. I chciałem wam podziękować od razu tutaj na początek, ponieważ dobiliście aż 6 łapek pod ostatnim filmikiem.
To wszystko z moich multikont.
Miałeś nikomu nie mówić tam. Zjebałeś.
Przepraszam.
I tu już klepiemy na początku dwóch graczy.
Musiałem wyznać prawdę.
Ale gość mnie knokiem bije.
Ty wiesz, że na tej mapie łatwo zrobić Witchera?
Czego?
Withera. No takie gówno.
Aha, tego. I jestem w lawie.
No.
I gość mnie...
Ta.
I Jezus.
Ty, ale nas trochę cisnął.
Ty nie wiesz, nie zgadniesz, gdzie jestem.
No.
Jestem w tym.
No gdzie?
Refa ją z dedem.
Ty, a za mną leci 5 typa. Pozdro. Ty na serio za... Jeden tylko.
I mam jedno serduszko.
Można się...
Koksa ją.
Ty wiesz... No, gdzie jesteś?
I kurwa, gość mi bije z knoka. Co za typ.
<laughs> Ej, to ja już widzę te komentarze, że...
I co za... No, bije mnie z knoka.
Że lamy, nie?
Tak, żelazo. Nie żelazo, unbreaking chyba tam pisze.
Ale... Mi się wydaje, czy ten typ ma skrypty. Bo napierdala z 5 kratek.
Nie wiem, to wisi, a bije mnie z knoka. To mi przeszkadza.
Ci to wisi?
Tak.
Ty chcesz, żebym ja wygrał czy przegrał? Jakiś <laughs> Polizał. Polizał. O kurwa, jakie lagi ty. Typo polizał.
Ale typ.
Typo polizał.
A koksa nie mam.
Lizu, lizu. Lizu, lizu. Kolejny polizał prawie.
Siema, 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 siema. Czyżby był pierwszy kill już? Bo typa się ruszyć nie może.
Czy mi się wydaje, czy oni są to... Serio?
Typo się nie może ruszyć. Coś ma nie tak z głową.
Gdzie jesteś?
<laughs> Typo utknął, utknął.
Gdzie jesteś?
Na dole, w ogóle. Nie, nie wykopuj go! Się sam wykopuje.
Nie...
Ja zrobię Allah Akbar, dobra?
Albo mnie bije, albo nie wiem.
Patrz.
Jakiś dziwny typek. Gdzie się perokował.
Ty ma tego. Cheata.
Tu jesteś? Nie ma ciebie.
Typo Manufala.
No nie TNT! Ale kutas!
Czy jak to się nazywa?
TNT tu podkłada, jaki penis.
Wiesz, że typo Manufala? Typo Manufala, ty. Nagrane. Cofa typa, jak spada. Nofal.
A co to jest? No fal.
Może... Nie wiem, czy dobrze mi się wydaje, ale że mi się wydaje, że jak spadasz, to cię teleportuje i nie spadasz.
Jezus! Aha.
Czyli tak jakby, no po prostu nie możesz spaść do fosy. Tak samo jak Jezus na flarze, że ten. Na serio, jest ten, na flarze Jezus. O, jedno serce.
Ale typek.
Ty, na serio jest, na flarze jest Jezus, że możesz nad wodą chodzić. Gdzie jesteś?
Typek, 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 typek.
Gdzie jesteś?
Kurwa, dwóch tu leci.
Gdzie jesteś? W fosie?
Nie. Jestem daleko, jestem w ogóle daleko od Cuba.
Czemu?
W ogóle głęboko, głęboko na dole. Bo typek sobie postanowił mnie sknokać i jestem na dole.
Ja jestem w fosie. Gdzie jesteś na dole?
Daleko, daleko na dole.
To ja jestem w fosie.
Czekaj, potrzebuję w ogóle kill-off. Tu mi go wrzuć, chłopie. Się z nim rozliczę. Dobra, wychodzę stąd. Nie będę się z nimi klepał.
Ty, ja mam problem.
Jaki?
Jestem w fosie. Jestem w fosie.
Ja zaraz do ciebie pójdę, bo mam perełkę jedną.
Po co do mnie iść? Tu nikogo nie ma.
No dobra, to masz problem. Ja wyjdę i...
O dobra, jakiś... A, cyk, perełka.
Czekaj, to minimapkę tam muszę iść.
10 minut to się nagrywa, ty.
Już?
No, ja... No co za ham! Dobra, już.
Jesteś w fosie? Jest tam ktoś?
Nie. Wyszedłem. Już ktoś
Mam typka jednego.
A ja mam lagi. Ty, lol! Wy tutaj się klepiecie.
Ale typek. Albo mój mnie tak bije, albo nie mój.
Twój cię nie może. To chyba tylko na highplayu cię może, co nie?
To nie wiem.
Ty wbijacie tam do środka.
Do fosy pójdzie!
O kurwa, jakie lagi, ty.
Ale lagi ma, ale typek ma lagi, ale go cofa.
Serio, koblowanie się.
Do fosy poleciał i go cofło.
Koblowanie się, really.
Ale typek ma lagi. Ja jestem w fosie. Ja mam półtora serduszka.
Wiesz co?
Nie wiem.
Siema. Siema. Kurwa. Dobra. Już jeden stamtąd.
No typek sobie zdedał. Spadł sobie tak ładnie sobie ułożę.
Trzech typa jest nade mną, <laughs> pode mną.
Ja jestem w fosie.
Wychodź stamtąd.
Nie mogę, nie mam, znaczy mam jedną perełkę.
No to, a masz wodę?
No.
No to wodą się podsadzaj.
Można?
No można. Ty tam typ jest.
Czekaj, mam jedno wiaderko wody. Mam dwa wiaderka wody.
Widzę cię tam w fosie, twój nick widzę. Widzę cię. Ej, tu typo bez tego biega. Ty. Ty, samobójca. Jebany zrobił watera. Półtora serca, ty.
Gdzie jest?
W fosie. Półtora serca. Minęliście się z nim. Dwóch typów jest chyba w fosie.
Giew, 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 giew. Ale mu zakładam strefę, strefa, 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 strefa.
Dopierdol. O, wy tam jest. No i lognął, ja pierdolę.
Ciemna strefa mocy. Dziękuję.
No ty kurwo.
Samobójca. Śnieżki dostałem od niego. Dobra, robię sobie set.
Patrz, jak to się robi.
Co? Wyrzuciłem seta.
Porusz jakiś temat.
No, poruszyłbym temat. Dobra, opowiem wam...
Masturbacji.
Co?
Nic.
Opowiem teraz tobie kawał. Mogę?
No. Mhm.
Kawał.
No możesz.
No, mówię, kawał. <laughs>
Słuchaj.
Nieśmieszne.
No nie śmieszne.
Fosa. Come on. Do fosy. Ilu jest jeszcze? Czterech.
Dawaj, podsadzaj mnie.
Podsadzam cię.
Dobrze.
Jak klocek.
I ogólnie u mnie na kanale filmy będą się pojawiać co ile? Co 5 łapek, o. I będzie nagrywany nowy film.
O, mam szkieleta. Oczywiście. Gdzie jesteś, mały?
Mhm. Co 5 łapek. Kurwo!
Ej, wziąłeś mi wodę.
<laughs> I dobra. O, tam typ biega. Patrz. Abracadabra.
Już go nie ma.
Nie z loga.
Ogólnie będzie słychać
Ale koksu.
moją myszkę. Snaider został zabity. Kurwa, to za lamus. No i 2 vs1 mam teraz. Siema, siema. Mam 7 koksów. Aha. Fosa Gaming, okej. 2 HP. Pozdro.